Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Bernard od Matki Bożej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Z wysoka spuścił ogień na kości moje, uczynił mnie boleścią strawioną. Na Kalwarii były dwa ołtarze, krzyż i serce Maryi. Na krzyżu, jak na stole ofiarnym, spełniał całopalenie, świętą ekspiację za grzeszną ludzkość Syn Boży. Przykuty do krzyża trzema gwoździami, trawił się w płomieniach nadludzkich katuszy, w ogniu gorączki i pragnienia, tak jak ofiary spalane na ołtarzach Starego Testamentu na przebłaganie Boga za grzechy. Lecz prócz drewnianego, martwego ołtarza krzyża, był tam jeszcze żywy, czuły ołtarz, serce Matki ukrzyżowanej ofiary. Maryja już nie tylko jako matka kochająca, ale jako najbliższa Jezusowi, wybrana przez Niego na współodkupicielkę, nie tylko odczuła najgłębiej Jego ofiarę, ale przyjęła ją w swe serce całkowicie, jak na ołtarz, i tam jej wraz z Nim zupełnie świadomie i dobrowolnie dokonywała. Wszystkie uderzenia, rany i kolce skierowane w ciało Jezusa uderzały również w serce Maryi. Każdej ranie w ciele Syna odpowiadała rana w sercu Matki. Powiedziano o jej sercu, że było jakby czułym kamertonem, w którym każde, choćby najmniejsze drgnienie cierpiącego Jezusa wywoływało głośny oddźwięk.
Uciekli apostołowie, ale Maryja nie oddaliła się od Syna. Przeszyta w duszy mieczem boleści, była zraniona duchowo, ukrzyżowana odczuciem. To, co ciału Jezusa zadawały rózgi, ciernie, gwoździe, włócznia, to samo również zadawało jej duszy odczucie głębokie, macierzyńska miłość. To też słusznie mówi jeden z czcicieli Maryi, stosując do Jezusa na krzyżu te słowa Izajasza. Sam jeden tłoczyłem prasę, a z narodów ani jednego nie było ze mną. Prawdę mówisz, Panie, iż nie ma męża z Tobą, ale jest niewiasta z Tobą, która wszystkie rany, któreś Ty odniósł na ciele swoim, odniosła w sercu swym. I jak włócznia żołnierza przeszyła bok Twój, tak włócznia boleści przeszyła jej duszę. I jak Ty pragnąłeś zbawienia rodzaju ludzkiego i spalałeś się na ołtarzu krzyża, tak i ona pragnęła go z Tobą i spalała ofiarę na ołtarzu swego serca. Z wysoka spuścił ogień na kości moje. Ogniem tym dokonującym ofiary w sercu Maryi była miłość. Jest rzeczą naturalną, że im bardziej kogoś kochamy, tym głębiej współczujemy mu w jego boleściach, tym więcej cierpimy, gdy on cierpi. Miłość Maryi do Jezusa nie miała wprost miary. Kochała Go jako swego Boga, jako matka syna, jako dziewica oblubieńca, jako siostra brata, jak dziecię ojca. Słowem, wszystkie rodzaje miłości, jakie tylko mogą być, złączyły się w jej sercu odnośnie do Jezusa. I ta miłość bezbrzeżna sprawiła, że cierpiała też wszelkim sposobem, wszelkim rodzajem katuszy, jaka tylko być może. Jeśli seraficzna Teresa z Avila odchodziła od siebie z nadmiaru bólu na samą myśl, że znieważają jej boskiego oblubieńca w Najświętszym Sakramencie, jeśli święta Magdalena de Pazzi biegała po klasztorach jak nieprzytomna, wołając: obrażają mego Boga, jeśli święta Aniela z Foligno mdlała na wieść, że ktoś przez grzech śmiertelny znieważył Boga, cóż musiała odczuwać Najświętsza Dziewica, której miłość jest nieskończenie większa niż miłość wszystkich razem dziewic.
Co odczuwała, widząc nie tylko znieważonego swego Syna i Boga jednym grzechem czy jedną zniewagą, ale obrzuconego morzem obelg, sponiewieranego i upośledzonego do ostatecznych granic, obrażonego tysiącami grzechów i tą największą zbrodnią bogobójstwa. Nieskończone więc było morze płomieni i żar tego ognia, który dokonywał ofiary z jej serca. Uczynił mnie boleścią strawioną. Straszny był ból Matki Bolesnej, ale gdy się dokonał, gdy strawił ją całą jak żertwę ofiarną, wtedy wzniósł się ku niebu wonny dym jak kadzidło. Za to, co cierpiała dusza jej, ujrzy nasienie długowieczne. Ujrzała Maryja niezliczone orszaki swych wiernych dzieci, których przez swe cierpienia została matką. Ujrzała błogosławieństwa, które przez nią miały spływać na ludzkość. Ujrzała koronę najwyższej swej chwały i nagrody. Taki jest koniec wszelkiego cierpienia i wszelkiej ofiary pojętej w duchu katolickim. Gdy ból przetrawi duszę na ołtarzu, gdy w ziemi utrapień obumrze ziarno pszeniczne, wtedy dopiero nastąpi prawdziwe jej życie, jej rozrost i chwała. Videbit semen longevum. Gdybyśmy się przejęli głęboko tą prawdą, ani nie lękalibyśmy się tak cierpienia, ani nie uciekalibyśmy przed nim. Virgo sacerdos. Dziewica kapłan, składająca ofiarę w swym dziewiczym sercu. To cudowny wzór przede wszystkim dla kapłanów, którzy najpierw w sercu swym winni złożyć niewinną, całkowitą ofiarę miłości, zanim ich usta i ręce dokonają najświętszej ofiary. To wzór również dla wszystkich wiernych, jak powinni uczestniczyć w ofierze mszy świętej.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje.
Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Najboleśniejsza. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.